Moi rodzice opłacili luksusową podróż dla mojej siostry i jej bogatych przyjaciółek, aby utrzymać jej fałszywy wizerunek, ale rachunek ten przysłali do mnie. Natychmiast odmówiłam, a oni wpadli w panikę. Odkąd sięgam pamięcią, moja siostra, Zofia, była traktowana jak prawdziwa księżniczka. Mam na imię Kasia i jestem tylko tą drugą córką. Cieniem, którego nikt nie dostrzega, zbędnym elementem rodziny. Nasi rodzice, Marek i Helena, zawsze dbali o to, by miała wszystko, co najlepsze. Markowe ubrania, luksusowe podróże, wystawne przyjęcia, wszystko opłacane bez chwili wahania. A dla mnie? Zostawały jedynie resztki. Nie byłam zazdrosna. Nigdy nie byłam. Ale nie dało się nie zauważyć ogromnej różnicy w traktowaniu nas obu. Podczas gdy Zofia dorastała rozpieszczana, otoczona bogatymi przyjaciółkami i pochlebcami, ja uczyłam się radzić sobie sama. Zaczęłam pracować wcześnie, oszczędzałam każdy grosz. Jeśli czegoś chciałam, musiałam zdobyć to własnym wysiłkiem. Jednak najgorsze nie były drogie prezenty, których nigdy nie dostałam. Najgorsze było to, jak mnie traktowano. Dla moich rodziców byłam niczym inwestycja bez zwrotu. Córką bez blasku, bez wartości, kimś, kto powinien po prostu istnieć i nie sprawiać kłopotu. Pamiętam niezliczone chwile, kiedy próbowałam zbliżyć się do mamy, licząc na odrobinę ciepła, ale zawsze spotykałam się z krótkimi, zniecierpliwionymi odpowiedziami, jakbym była dla niej tylko przeszkodą. Nie teraz, Kasia, jestem zajęta, pomagam Zofii z sukienką na galową kolację. Albo: musisz to zrozumieć, Zofia ma reputację do utrzymania. Nie możemy pozwolić, by wstydziła się przed swoimi przyjaciółkami. Wizerunek mojej siostry zawsze był ważniejszy niż wszystko inne. Ważniejszy niż spokój w naszym domu, niż problemy finansowe, które moi rodzice uparcie ignorowali, ważniejszy nawet niż moje istnienie. Przyzwyczaiłam się do tego. Nauczyłam się nie oczekiwać niczego poza obojętnością. Ale nigdy nie przypuszczałam, że posuną się aż tak daleko, by utrzymać tę absurdalną farsę. Aż pewnego dnia spadła na mnie prawdziwa bomba. Rachunek na niewysumę. Luksusowa podróż dla Zofii i jej bogatych przyjaciółek, a kto miał za to zapłacić? Ja? Ale tym razem nie zamierzałam siedzieć cicho. Właśnie wróciłam z pracy, gdy zobaczyłam kopertę na stole w kuchni. Moje imię było starannie wypisane na przodzie, pismem mojej matki zawsze perfekcyjnym, niemal bezdusznym. Westchnęłam. Kolejna emocjonalna manipulacja? Kolejna prośba o poświęcenie w imię nieskazitelnego wizerunku Zofii? Ale gdy otworzyłam list, poczułam, jak żołądek podchodzi mi do gardła. 12 400 złotych. Przeczytałam tę kwotę ponownie, próbując doszukać się błędu. To musiała być pomyłka.
Nigdy w życiu nie wydałam takiej sumy, nawet przez cały rok. Mój wzrok prześlizgnął się po rachunku, aż natrafił na opis: wydatki na podróż, luksusowy resort na Santorini. Moje dłonie zaczęły drżeć. Ciepło rozlało się po mojej klatce piersiowej. To nie mogła być prawda. Moja siostra i jej bogate przyjaciółki spędziły tydzień w jednym z najdroższych miejsc w Europie. A moi rodzice, moi właśnie rodzice, postanowili, że to ja mam za to zapłacić. Mamo? Moje słowa przecięły powietrze jak nóż, gdy szłam przez dom, ściskając rachunek w dłoni jak dowód zbrodni. Znalazłam ją w salonie, rozłożoną na sofie, z magazynem modowym w rękach. Gdy mnie zobaczyła, posłała mi lekki uśmiech, jakby spodziewała się tej rozmowy. Ach, Kasia, kochanie, dziś wcześnie wróciłaś. Co to ma znaczyć? Rzuciłam rachunek na stół, serce waliło mi w piersi. Mama nawet nie drgnęła. Spokojnie podniosła kartkę, spojrzała na nią przelotnie i westchnęła. Ach, tak. Opłata za podróż Zofii. Potrzebujemy, żebyś to uregulowała. Zamrugałam, oszołomiona. Jakby mój mózg odmówił przyjęcia tego, co właśnie usłyszałam. Co? Podniosła wzrok i po raz pierwszy w jej tonie pojawiła się irytacja. Przecież pracujesz, Kasia. Zarabiasz całkiem nieźle, prawda? Twoja siostra musiała pojechać na tę wycieczkę. Jej przyjaciółki pochodzą z wpływowych rodzin. Byłoby dla nas ogromnym wstydem, gdyby Zofia nie mogła tam być. Poczułam, jak moje ciało sztywnieje z gniewu. A od kiedy to jest mój problem? W moim głosie pobrzmiewało niedowierzanie. Wtedy w drzwiach salonu pojawił się mój ojciec, poprawiając okulary na nosie. Kasia, nie rób scen, powiedział zmęczonym tonem. Pomyśl o tym jak o wkładzie w rodzinę. Parsknęłam śmiechem. Gorzki, pusty dźwięk rozbrzmiał w powietrzu. Wkład w rodzinę? Płacę swoje rachunki od 17 roku życia. Nigdy o nic was nie prosiłam. A teraz nagle mam sponsorować luksusowe wakacje Zofii? Mama przewróciła oczami, jakbym to ja była tą nierozsądną. Musisz to zrozumieć, kochanie. Dbanie o reputację jest kosztowne. Zofia musi otaczać się odpowiednimi ludźmi, żeby zapewnić sobie dobrą przyszłość. Ona reprezentuje naszą rodzinę. Nie chciałabyś, żeby została upokorzona, prawda? Więc o to chodziło. O strach przed kompromitacją. O fasadę doskonałości. Nie o miłość. Nie o sprawiedliwość. Moi rodzice nigdy nie przejmowali się tym, co było słuszne. Liczyło się tylko to, co ludzie pomyślą. Mama wciąż mówiła, tłumaczyła, manipulowała, ale ja już jej nie słuchałam. W środku mnie wrzało. I wtedy coś we mnie pękło. Już dłużej tego nie znosiłam. Nie byłam już dłużej pionkiem w tej rodzinie. Nie.
Nie zapłacę. Zapadła głucha cisza. Mama pobladła. Ojciec spojrzał na mnie tak, jakbym właśnie go znieważyła. I wtedy, zgodnie z oczekiwaniami, rozpoczęła się panika. Cisza trwała zaledwie kilka sekund. Ale to wystarczyło, żebym zrozumiała, że moja odmowa była ciosem prosto w punkt. Moja matka szybko mrugała, jakby próbowała przetworzyć moje słowa. Mój ojciec zmarszczył brwi, a potem nadeszło to, czego się spodziewałam. Jak to nie zapłacisz? Jego głos, zwykle opanowany, lekko zadrżał. Skrzyżowałam ramiona, czując, jak serce wali mi w piersi. Dokładnie tak. Nie zapłacę ani grosza. Mama odłożyła magazyn na sofę i podniosła się gwałtownie, jakbym właśnie wygłosiła bluźnierstwo. Kasia, córeczko, nie bądź dramatyczna. To tylko drobna przysługa. Wiesz, że Zofia tego potrzebuje. Zaśmiałam się krótko, z niedowierzaniem. Przysługa? Czy wy w ogóle słyszycie, co mówicie? Pracuję ciężko każdego dnia, żeby utrzymać siebie, płacę wszystkie rachunki, a teraz mam jeszcze finansować luksusowe życie Zofii. Nie. Wyraz desperacji na twarzy mojej matki zmienił się w coś mroczniejszego. Jesteś samolubna. To mnie zaskoczyło. Ja? Samolubna? Ja jestem samolubna? W moim głosie aż kipiało od oburzenia. Nigdy niczego od was nie dostałam, odkąd zaczęłam pracować. Nigdy nie pomogliście mi z uczelnią, nigdy nie interesowaliście się, czy mam wystarczająco pieniędzy na życie. A teraz nagle oczekujecie, że wyłożę 12 tysięcy złotych na zachcianki Zofii? Mój ojciec podszedł bliżej, starając się zachować spokój, ale napięcie na jego twarzy było aż nadto widoczne. Kasia, twoja siostra ma przed sobą świetlaną przyszłość. Wiesz, że obraca się w odpowiednim towarzystwie. Gdyby nie mogła pojechać na tę wycieczkę, mogłoby to zaszkodzić jej pozycji. I co mnie to obchodzi? Wybuchłam, nie mogąc już dłużej powstrzymać gniewu. Naprawdę nie widzicie, jak to jest absurdalne? Naprawdę oczekujecie, że będę harować, żeby Zofia mogła żyć w luksusie, podczas gdy ja sama liczę każdy grosz, żeby przetrwać? Mama potarła skronie, oddychając głęboko, jakby miała do czynienia z upartym dzieckiem. Jesteś starsza, Kasia. Masz obowiązek pomagać swojej siostrze. Obowiązek. To słowo uderzyło mnie jak cios. Obowiązek? Od kiedy? Od kiedy moją rolą w tej rodzinie jest bycie bankomatem dla zachcianek Zofii? Mama wymieniła szybkie spojrzenie z ojcem, a potem padł ostateczny cios. Jeśli nie zapłacisz, znajdziemy się w bardzo trudnej sytuacji. Rezerwacja została dokonana na twoje nazwisko, hotel czeka na ostateczną płatność. Jeśli nie uregulujemy należności, Zofia się skompromituje. Moje płuca na moment przestały pracować. Na moje nazwisko?
Ojciec odchrząknął nerwowo. To była tylko drobna formalność, Kasia. Musieliśmy zagwarantować rezerwację i wiedzieliśmy, że będziesz w stanie to pokryć później. Użyli mojego nazwiska. Bez mojej zgody. Adrenalina eksplodowała w moim ciele. To nie była już tylko manipulacja. To było oszustwo. Oni nie tylko oczekiwali, że zapłacę. Oni zaciągnęli ten dług na moje konto bez mojej wiedzy. Coś we mnie pękło. Gniew ustąpił miejsca zimnej determinacji, jakiej nigdy wcześniej nie czułam. Wzięłam głęboki oddech, odzyskałam opanowanie i spojrzałam im prosto w oczy. Macie 2 dni, żeby to odkręcić. Nie zapłacę. I jeśli spróbujecie mnie zmusić, zgłaszam sprawę na policję. Matka zbladła. Ojciec cofnął się o krok. Wiedzieli, że mówię poważnie. Przez lata wykorzystywali mnie. Przez lata pozwalałam im traktować mnie jak niewidzialną córkę. Ale teraz? Teraz było inaczej. Teraz byłam gotowa przejąć kontrolę. Cisza w salonie była ciężka jak betonowy blok. Moja matka wciąż wpatrywała się we mnie, z lekko rozchylonymi ustami, jakby desperacko szukała szybkiej odpowiedzi. Mój ojciec nerwowo pocierał czoło, podczas gdy prawda powoli docierała do ich świadomości. Nie zamierzałam ustąpić. Czułam się inaczej. Po raz pierwszy nie prosiłam, nie błagałam, nie tłumaczyłam się. Po prostu stawiałam granice. I po przerażonych spojrzeniach moich rodziców wiedziałam, że sytuacja wymykała im się spod kontroli. Mama spróbowała ostatniej zagrywki. Kasia, proszę. To dla nas bardzo ważne. Nie rozumiesz? Jeśli ten dług nie zostanie spłacony, twoje nazwisko zostanie obciążone. To ciebie będą ścigać. To zapłaćcie sami. Skrzyżowałam ramiona, utrzymując twardy ton. Jej oczy rozszerzyły się, jakby usłyszała coś absolutnie niedorzecznego. Ojciec w końcu się wtrącił, jego cierpliwość się kończyła. Kasia, przecież wiesz, że teraz nie mamy tych pieniędzy. Zaśmiałam się. Tym razem szczerze. Ach, ale mieliście je, żeby wysłać Zofię do luksusowego resortu? Ojciec odwrócił wzrok. To była inwestycja w jej przyszłość. Serce zabiło mi mocniej z gniewu. A moja przyszłość? Moje słowa były ostre jak brzytwa. Całe życie pracowałam, nigdy o nic was nie prosiłam. Nigdy. Ale teraz, kiedy w końcu mówię nie, próbujecie mnie przypierać do muru? Mama zacisnęła usta i wyszeptała coś pod nosem. To twoja wina, Marek. Mówiłam, że powinniśmy użyć innego nazwiska. Zamarłam. Co ty powiedziałaś? Spojrzała na mnie szybko, zdając sobie sprawę, że powiedziała za dużo. Ojciec próbował zareagować. To nic takiego. Ale było za późno.
Innego nazwiska? Podeszłam bliżej, czując, jak adrenalina rośnie. Zrobiliście to już wcześniej, prawda? Zapadła cisza. Ich twarze mówiły wszystko. Zimny dreszcz przebiegł mi po plecach. To nie chodziło tylko o tę podróż. Oni używali mojego nazwiska do innych rzeczy. Boże, wzięłam gwałtowny oddech. Zaciągnęliście na mnie więcej długów. Mama unikała mojego wzroku. Ojciec odchrząknął, próbując zachować spokój. Kasia, czasami trzeba podejmować trudne decyzje dla dobra rodziny. Krew zastygła mi w żyłach. Pobiegłam do swojego pokoju, drżącymi palcami chwytając laptopa. Weszłam na swoje konto bankowe, potem na stronę z raportami kredytowymi. Serce waliło mi w piersi, gdy wpisywałam swoje dane. I wtedy zobaczyłam. Pożyczki. Raty. Długi, których nigdy nie zaciągnęłam. Zrobiło mi się niedobrze. Moi rodzice mnie okradali. Przez cały ten czas. Wykorzystywali moje nazwisko, żeby finansować idealne życie Zofii. Wróciłam do salonu w szoku. Oni już wiedzieli, że odkryłam prawdę. Zniszczyliście moją przyszłość. Mama zrobiła krok w moją stronę, ale cofnęłam się natychmiast z obrzydzeniem. Kasia, kochanie, nie przesadzaj. Masz dobrą pracę, dasz radę to spłacić. Przełknęłam ślinę, czując, jak gardło mi się zaciska. Jesteście przestępcami. Ich twarze pobladły. Kasia, na litość boską, nie rób nic pochopnego. Ojciec niemal błagał. Jesteśmy rodziną. Znów się zaśmiałam. Pustym, gorzkim śmiechem. Czułam, jak serce mi pęka. Rodzina? Prawdziwa rodzina tak nie robi. Sięgnęłam po telefon, palec drżał nad ekranem. Mama wstrzymała oddech. Co robisz? Podniosłam wzrok i powiedziałam, z całą pewnością, jaką kiedykolwiek miałam. Dzwonię do prawnika. I w tym momencie wiedziałam jedno. Teraz to ja miałam kontrolę. W salonie zapanowała cisza. Tego rodzaju cisza, która poprzedza katastrofę. Moja matka zasłoniła usta dłonią, jej oczy rozszerzyły się w panice. Mój ojciec, zazwyczaj tak pewny siebie i pełen argumentów, teraz wydawał się mniejszy, skulony na sofie jak człowiek, który właśnie zdał sobie sprawę z ogromu problemu, jaki stworzył. Kasia, mama próbowała się do mnie zbliżyć. Nie możesz tego zrobić. Jesteśmy rodziną. Zniszczyliście moją przyszłość finansową. Mój głos zadrżał, naładowany gniewem i rozczarowaniem.
Wykorzystaliście moje nazwisko do pożyczek, zakupów, a teraz do tej idiotycznej wycieczki. I jeszcze macie czelność nazywać mnie egoistką? Ojciec przeczesał włosy dłonią, wyraźnie sfrustrowany. Rozwiążmy to między sobą, bez mieszania w to osób trzecich. Jeśli zgłosisz to, zniszczysz nas. Skrzyżowałam z nim spojrzenie. Różnica między nami była taka, że on martwił się konsekwencjami. Ja martwiłam się tym, co mi zrobili. Wzięłam głęboki oddech. Nie zamierzałam się cofnąć. Sięgnęłam po telefon i wybrałam numer prawnika specjalizującego się w oszustwach finansowych. Kasia, błagam. Moja matka zaczęła płakać. Łzy rozpaczy, nie skruchy. Odwróciłam się do niej, czując ciężar w piersi, ale nie miałam już wątpliwości. Całe życie byłam dla was niewidzialna. Teraz w końcu mnie zobaczycie. Mój prawnik działał szybko. Zebrano dokumenty potwierdzające nielegalne wykorzystanie moich danych, a kilka dni później moi rodzice otrzymali formalne zawiadomienie z sądu. Próbowali do mnie dzwonić. Najpierw z przeprosinami. Potem z emocjonalnym szantażem. Niszczysz naszą rodzinę. Jeśli to zrobisz, nigdy więcej nie masz tu po co wracać. Ale nie zamierzałam się cofnąć. Tym razem nie. Prawda wyszła na jaw błyskawicznie. Moi rodzice zaciągali kredyty na moje nazwisko od lat. Robili zakupy na raty, przekonani, że nigdy się o tym nie dowiem. Nie tylko byli bankrutami, ale całe ich idealne życie było zbudowane na kłamstwie. I teraz wszystko zaczęło się walić. Dług był zbyt duży, by mogli go spłacić sami. Gdy sprawa trafiła do sądu, bank zablokował wszelkie kredyty na moje dane i rozpoczął dochodzenie. Mój prawnik zapewnił mnie, że nie poniosę odpowiedzialności, ponieważ mieliśmy wystarczająco dużo dowodów na to, że długi zostały zaciągnięte bez mojej zgody. A co było najgorsze? Zofia dowiedziała się o wszystkim. Moja siostra, która przez całe życie była traktowana jak księżniczka, w końcu poznała prawdę, nasi rodzice nie mieli żadnych pieniędzy. Udawali bogaczy, żeby mogła pasować do świata swoich milionerskich przyjaciółek. I teraz wszystko runęło. Zofia stanęła w drzwiach mojego mieszkania kilka dni później, łzy spływały jej po policzkach. Kasia, co ty zrobiłaś? Co ja zrobiłam? Zaśmiałam się gorzko. To, co oni zrobili. Szczęka jej drżała. Po raz pierwszy w życiu nie była tą uprzywilejowaną. Po raz pierwszy poczuła, jak smakuje rzeczywistość. Moi rodzice próbowali walczyć, ale nie było dla nich ratunku. Zostali pozwani za oszustwo i stracili zdolność kredytową.
Dług był tak wielki, że musieli sprzedać dom, żeby pokryć część strat. A ja? Po raz pierwszy w życiu byłam wolna. Przeprowadziłam się do innego miasta. Zaczęłam od nowa. Moi rodzice próbowali się ze mną skontaktować kilka razy, ale nigdy nie obejrzałam się za siebie. Musieli ponieść konsekwencje własnych wyborów. A Zofia? Przez jakiś czas próbowała zachować pozory, ale jej bogate przyjaciółki szybko się od niej odsunęły, gdy tylko zorientowały się, że nie jest już jedną z nich. Na końcu to ja wyszłam z tego silniejsza. Z czymś, czego nigdy wcześniej nie miałam, godnością i spokojem. Moje życie nie było już definiowane przez ciężar niesprawiedliwości. I nigdy nie czułam się lżejsza.